ósmego luty. W końcu ja doczekałem się świeżego zrzuta. Zobaczmy. Jasny. Raz, dwa, trzy, cztery. Dwunasty, ale przymarznięty. Dwunastaczek. Jakiś, jakiś gigant z niego nie jest, ale jako że to pierwszy zrzut w tym roku, świeży, cieszy bardzo. Zobaczcie, na chwilę tu przeleżał, bo mocno przymarzł. Widać tutaj, że może stamtąd byki szły. Dzisiaj strasznie wieje wiatr, jest strasznie zimno, także długo chodzić chyba nie będę. Także idziemy dalej, może coś znajdziemy.